Innowacja edukacyjna na krajową skalę w dębickiej szkole. Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia księdza Jana Twardowskiego w Dębicy jest jedną z czterech placówek, która weźmie udział w pilotażowym programie Szkoły z modułem w Chmurze. Po raz kolejny przełamują schematy w drodze do odkrycia optymalnych warunków dla rozwoju swoich uczniów.
Program, najprościej rzecz mówiąc, będzie dla tych uczniów, którzy wiedzą, czego chcą w życiu co chcą w życiu osiągnąć i będą pracować w tym kierunku. Czyli już zdecydują się, na przykład jest uczeń, który twierdzi, ja chcę być lekarzem, mnie interesuje biologia, chemia, matematyka, język polski i chcę się na tym skoncentrować, chcę tego się uczyć. W związku z tym opracowujemy dla niego indywidualny program rozwoju. On pisze, które przedmioty chciałby realizować na platformie w wersji tylko podstawowej, realizującej podstawę programową i na tej platformie będzie miał materiały, będzie pracował, nauczyciel tego przedmiotu będzie miał wgląd i na tej podstawie będzie realizował ten swój przedmiot. Może pójść dużo szybciej, bo często się zdarza, że uczniowie są bardzo zdolni i szybciej zrobią ten program, niż zrobiliby to w klasie, powtarzając, utrwalając i ciągle wracając i rozszerzając czasem ten program. Natomiast skoncentrują się w tym czasie na tym, co najważniejsze, czyli na tych przedmiotach, chemia, biologia, ale to równie dobrze może być program dla supersportowca albo superartysty, który widzi swoją wizję już w przyszłości. My tak pracowaliśmy, bo mieliśmy takich uczniów, ale nie mieliśmy tej platformy, nie mieliśmy tej wygody pracy i często nauczyciele innych przedmiotów się oburzali. No bo dobrze, on się przygotowuje do olimpiady, ale co z moim przedmiotem? Prawda? A teraz ten uczeń w dowolnym czasie będzie mógł realizować ten przedmiot taki dla niego mniej ważny, który musi zrealizować jako podstawę programową, ale będzie go miał na platformie. Nie wspomnę już o tym, że nauczyciele będą mieć dostęp do takich fantastycznych narzędzi pracy w dobie koronawirusa, kiedy czyha nad nami ta konieczność zdalnego nauczania, będzie to narzędzie bardzo wygodne i bardzo dobre.
Uczeń realizuje karty pracy, które oferuje platforma. Czyli na przykład z historii, nie uczestniczy w lekcjach historii normalnie z klasą, tylko realizuje program podstawy programowej, które oferuje platforma Liceum w Chmurze. Dzięki zaoszczędzonemu czasowi, który właśnie zrealizował na platformie ten dany przedmiot, może dzięki temu poświęcić więcej czasu na pasję na przykład matematyczną, muzyczną, sportową, artystyczną. Nie uciekamy całkowicie na tą platformę, którą oferuje Liceum w Chmurze. Na pewno trzy przedmioty, w których uczeń musi uczestniczyć w formie lekcyjnej, czyli z klasą, to są te przedmioty główne maturalne, czyli język polski, matematyka i język obcy.
Tutaj mamy już regulamin opracowany tego liceum w chmurze. Na podstawie tego regulaminu my będziemy teraz prowadzić nabór. Uczniowie będą przygotowywać swój indywidualny program rozwoju.
Później wspólnie z pracownikami z Warszawy nasi nauczyciele będą oceniać te indywidualne plany rozwoju i będą kwalifikować do tego programu. Mało tego, będzie z tymi uczniami tutor, który będzie obserwował, jak uczeń realizuje ten swój plan rozwoju. Jeżeli na przykład po pierwszym semestrze się okaże, że trochę leniuchuje, trochę mu się nie chce, no to podziękuje się mu za udział w programie i zaprosi się go z powrotem na lekcję.
Tutor to osoba, która wspiera ucznia, pomaga w realizacji opracowanego indywidualnego planu rozwoju. Czyli to nie musi być nauczyciel danego przedmiotu, tylko nauczyciel, w którym uczeń ma wsparcie. To też taka osoba, która motywuje, po części rozlicza z realizacji planu, ale przede wszystkim wspiera w dążeniu do osiągnięcia celu.
Co nam daje ten pilotażowy program? To, że narzędzia pod postacią platformy edukacyjnej z dostępnymi materiałami dostaniemy za darmo i bez ograniczeń czasowych, czyli na wieczność. Jako szkoła zaproszona do pilotażu tego programu.
Nauczyciele dębickiego liceum wzięli już udział w wizycie studyjnej w Warszawie, a trójka z grona pedagogicznego została także przeszkolona z tutoringu. Teraz czekają na zgłoszenia uczniów chętnych do wzięcia udziału w programie. W pilotażu Szkoły z modułem w Chmurze mogą wziąć udział uczniowie drugich klas liceum, którzy ukończyli wcześniej szkołę podstawową. Rekrutacja startuje 7 września.